Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Dzisiaj zagram sobie w Brookhaven RP. O co w sumie prosiliście mnie na Discordzie. Ale teraz przedstawiam wam szybkie daily na kanale. Ogólnie jest tak, 13 listopada Grażynka gotuje, czyli w sumie dzisiaj. 14 będzie Brookhaven, czyli jutro. 15 będzie Grażynka gotuje hashtag 4 i 16 będzie Grażynka gotuje hashtag 5. Takie króciutkie daily i mam przy okazji jedno ważne ogłoszenie już w Robloxie. Będę wam, w sensie w Robloxie wam o tym powiem. Ogólnie jest ta... Co ty mnie śledzisz w ogóle? Baba, pijana jesteś w ogóle? Co ty chcesz w ogóle ode mnie? Tools. Kamera. Ufon. Ja chcę ufona. Chcę mieć ufona. Nielegalnie, ale że nielegalnie posiadana broń. Co ty ode mnie chcesz, kobito? Odejdź ode mnie. Ja sobie używam mojego iPhone'a. Ja sobie rozmawiam. Proszę ode mnie odejść. To może zawróć. Ona jest creepy. Halo, halo, policja. Odejdź ode mnie, bo będę strzelał. Dziękuję. Okej. Kryzys zażegnany. Odejdź. Dziękuję. <clears throat> Kryzys zażegnany. Tu stoi auto, które kradnie właśnie dzieci. Bez kitu. <laughs> Friczok. Jezus, wszędzie to jest. O nie, ta ulica jest już zajęta. Tam u góry nie jest zajęta, nie? No nie jest, oczywiście. Oh yeah. Domek na samym szczycie. Yes, please. Okej, to jest mój dom. Od dzisiaj, tak, to jest mój domek. Który dom sobie dzisiaj wziąć? Ten wygląda spoko. Tak chillowo wygląda. O, domek mi się respi. Szybciej. Dobra, zrespił się. Od razu podejmę blokadę domu. Tak na wszelki wypadek, jakby ktoś próbował mi wbić do domu. Zasłonię jeszcze rolety. O, super, dobra, wszystkie mi się zasłaniają. Super, niech się wszystkie zasłonią. Perfekcyjnie. O, mam tu storage taki. Ty pokaż. No szybciej się otwierajcie, Boże. Pierdziele, jaka ta brama pijana. Okej, odblokowywaliśmy. Ja, jak pięknie tu jest. Kosiarka. Biorę kosiarkę.
Niun, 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 niun. Kosimy sobie trawkę. Nie ma tu co kosić, ale coś kosimy. Nie wiem nawet co, ale coś kosimy. O, żywopłota. Przykosimy sobie. Kurde, żywopłota kosimy kosiarką. Okej. O, jacuzzi. Usiądźmy sobie na chwilę obecną w jacuzzi. I sobie pochillujmy. Myślę. O tak, super. Dobra, tam kurde, nie chce mi się, wolę pokosić, albo i nie. Olejmy to. Tak. O, super. Zamknęło się wszystko. Zrespimy może sobie auto. Jakieś takie soczyste. Może... Czemu nie mogę zrespić? O, dobra, mogę. Coś się popsuło. Kamera? A nie, to lusterko. Patrz, ja myślałem, że to kamera, ale ze mnie debil. Dobra, zjeżdżamy sobie na dół. Ale to fajny neighborhood. Normalnie jak w Anglii to wygląda. Czemu tak zacina? Wy pewnie tego nie widzicie, ale mi się... I to dosyć ostro. Okej, już się ścina w sumie. Więc jest dobrze. Okej. Jedziemy sobie... Nie wiem, gdzie tam się bawią jakieś kidoski. Może napiszę sobie na wanie free chocolate. O. A tu jednak policja, dobra, to nie, nie, dziękuję. Okej. Don't text and drive. <laughs> To może jak już sobie tak przejeżdżamy sobie, może odkryjemy jakiegoś ciekawego easter egga, to wam powiem o jednej ważnej rzeczy. 18 listopada, czyli 2 dni po zakończeniu daily, wyjeżdżam. Tak, wyjeżdżam. W tych czasach to nie jest zbyt mądry pomysł, ale wyjeżdżam, przykro mi. Więc będę organizował znowu konkurs na Discordzie, który ogłoszę dopiero za 2 dni. Więc wy mnie subskrybujecie i wiecie szybciej. Dlatego dołączcie na mój serwer na Discordzie. Pamiętajcie, że link macie w opisie. A my teraz może zatankujemy sobie autko. Welcome. O, welcome, witam bardzo serdecznie. Tankuj mi auto. Dziwnie to wygląda, ale tankuję. Bierzemy moją kartę, może zapłacimy. Super, dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie i teraz może sobie jedziemy. Aha, jeszcze trzeba to odpiąć. Dobra, dziena. Eluwina. Okej, wyjechaliśmy.
Więc jak już mówiłem, rymowankę, w sensie nie rymowankę, ale w sumie rymowankę też stworzyłem, ale mogę jak już to ją napisać. Chociaż w sumie rymowanka lepiej brzmi. Bo pewnie kojarzycie tą piosenkę Eluwina. Eluwina pewnie nie jest Freeza, ale... Co ty chcesz? Pewnie piosenka Eluwina nie jest Freeza, ale Freeze też tam tworzy jakieś inne piosenki. I tutaj oczywiście nie obrażam Freeza. I po prostu rymowanka jest taka. Eluwina, Freeze już kurwa zamknij ryja. <clears throat> Dobra, to się wytnie. Ale ogólnie jakby wyjeżdżam niedługo, więc będzie organizowany konkurs jak wcześniej na 50 tysięcy coinów i będzie dwóch zwycięzców. Z powodu, że właśnie wyjeżdżam. Szkoda, że wyjeżdżam, ale po prostu muszę, bo to jest jakby wyjazd rodzinny, więc trochę jakby jestem zobowiązany, żeby pojechać. Więc wiecie. A my już teraz wróciliśmy do domku i teraz w sumie chyba pochillujemy sobie w internecie lub przed telewizorem. Okej, idziemy. Ogólnie sobie siedzimy z kosiarką. Dobra, już nie chcę. <laughs> Ale fajnie mi ręka lata. Kurde, ciekawie. I mnie jeszcze przy okazji czkawka złapała. Może... No, kurde! Dobra. Odpalmy sobie. Ojoj, jaki fajny. O. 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 To mój dom. To mój dom wczorajszy, co jest? To jest mój dom z drugiego odcinka z Brookhavena. Właśnie zapomniałem wam powiedzieć. Brookhaven od dzisiaj to taka miniseria składająca się chyba z 10 odcinków. Brookhaven będzie wpadał na mój kanał gdzieś tak co miesiąc, co 2 miesiące. Więc polecam wam sprawdzić. Odpalmy sobie ogień i sobie posiedźmy chwilę. Chociaż nie. To może nie, bo to jest nudne. Pójdziemy może sobie zrobić grilla. Wyłączamy, tylko że tym razem będziemy raczej uważać. 1000 wystarczy. Przymkniemy to jeszcze. O, okej. Niech się to tam smaży. 500 wystarczy, tak, 500 wystarczy. Zamykamy dom i blokujemy. Perfekcyjnie. Ale mi laguje dzisiaj, co jest? Dobra. Chillujemy. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym odcineczku. Pa!